Cześć, witajcie. Dziś zapraszam Was na recenzję niedrogiego Realme C75. Niedrogiego, ale jak widzicie całkiem niebrzydkiego smartfonika. Telefon ten ma modne obecnie kształty z płaskimi boczkami, płaskim wyświetlaczem, co wielu na pewno polubi, i oczywiście z płaskim matowym tyłem, który z jednej strony akurat w tej jasnej wersji kolorystycznej bardzo ładnie się mieni w promieniach światła, a jednocześnie nie zbiera zanadto śladów paluchów. Nie trzeba go co chwila wycierać i to jest bardzo fajna cecha. Jeszcze fajniejszą cechą jest to, że ten telefon, choć niedrogi, cechuje się certyfikatem szczelności IP69. Zatem ani pyłów, ani wody się nie boi. A to jeszcze nie koniec niespodzianek, bo on jest nie tylko szczelny, ale i dosyć wytrzymały. Ma bowiem też militarny certyfikat Military Standard 810H, co gwarantuje, że nie powinien się rozwalić przy pierwszym upadku. To dobra wróżba, szczególnie że ekran ma fabrycznie naklejoną folię ochronną. Ona trochę pogarsza czytelność tego ekranu, nie jest może najtrwalsza, najodporniejsza na zarysowania, no ale jest. W zestawie znajdziecie też pokrowiec do tego smartfona, gdybyście go chcieli zasłonić i dodatkowo zabezpieczyć już na starcie. Tak jak powiedziałem, obudowa jest wykonana z tworzywa, a design jest, no powiedzmy to wprost, trochę zachowawczy, niemniej urody temu smartfonowi odmówić raczej nie można. Wyświetlacz ma przekątną 6,72 cala i jak widzicie typową w niższym segmencie cenowym bródkę na dole, co już dodatkowo wskazuje, że mamy do czynienia z klasyczną matrycą LCD IPS, czyli nie spodziewamy się nadzwyczajnych kolorów, jasności czy głębokiej czerni. Niemniej ten ekran, powiedzmy, że w większości scenariuszy daje sobie radę. Rozdzielczość to typowe Full HD, a odświeżanie jest równie typowe 90 Hz. W panelu ustawień możemy sobie ustawić automatyczne regulowanie odświeżania ekranu. Można też ustawić albo wysoką, albo niską częstotliwość odświeżania, zależnie od naszych potrzeb i wymagań. Mamy też dwa predefiniowane tryby kolorów, naturalny i intensywniejszy. Ja ustawiłem oczywiście ten intensywniejszy. No i oczywiście możemy sobie balans bieli dostosować do naszych upodobań. Jest też naturalnie ochrona wzroku przed szkodliwym światłem niebieskim, czyli po prostu przerzucanie ekranu. Jest też oczywiście ciemny tryb interfejsu. Wyświetlacz, no cóż, nie jest moim zdaniem najwybitniejszy, bo i kąty czytelności mogłyby być szersze i jego jasność mogłaby być wyższa, no ale powiedzmy jak na segment budżetowy jest całkiem niezły. Niemniej ja jestem już przyzwyczajony do telefonów flagowych i troszeczkę mi tutaj jednak zabrakło do pełnego komfortu, szczególnie w słoneczne dni. Na ekranie widzimy interfejs Realme UI, który jest bardzo podobny do interfejsu stosowanego przez Oppo. No nie bez powodu oczywiście. I należy do nakładek dosyć bogato wyposażonych w preinstalowane aplikacje. Mamy tutaj już na starcie sporo dobra, natomiast takich straszliwie ewidentnych śmieci nie mamy. Niemniej jednak kilka apek nadprogramowo tutaj jest i może to niektórym przeszkadzać. Na szczęście można je sobie pousuwać już na starcie. Sporo dobra, no ale zarazem Realme zmieściło też całkiem szerokie opcje personalizacji wyglądu interfejsu, co pozwoli nam dostosować ten interfejs do naszych upodobań, Tylko tak jak powiedziałem, troszeczkę pracy na to musimy poświęcić. Z drugiej strony interfejs ma dość typowy dla androidowych interfejsów kształt. Nie czają się tu jakieś ukryte niespodzianki, nic nas tu nie powinno zaskoczyć, wszystko ma układ, który dobrze znamy i do którego jesteśmy w większości przyzwyczajeni. Mamy tutaj też oczywiście zestaw typowych gestów, mamy też możliwość włączenia dodatkowego wysuwanego z boku panelu ze skrótami albo w postaci listy, albo w postaci pętelki AI. Nie zabrakło też uproszczonego trybu interfejsu oraz trybu dziecięcego. Z ciekawostek jest tutaj opcja oczyszczania głośnika z cieczy poprzez generowanie odpowiedniej sekwencji dźwięków mającej na celu wypchnięcie wody ze szczelinek. Taka ciekawostka związana oczywiście z wodoszczelnością smartfonu, tylko trochę szkoda, że niestety działanie ekranu, kiedy mamy mokre dłonie lub sam wyświetlacz jest zachlapany, no niestety pozostawia już nieco do życzenia. Nieco do życzenia pozostawia również odporność ekranu na zabrudzenia, bo niestety ślady paluchów po zdjęciu folii zbiera on dosyć ochoczo, a przed zdjęciem folii to jeszcze nawet bardziej ochoczo. W środku mamy MediaTeka Helio G92 Max, czyli procesor raczej spotykany w tańszych smartfonach i niestety nie posiadający modemu 5G, ale za to połączony z całkiem sensownym zestawem pamięci, bowiem 8 plus 256 GB. Tyle że niestety nie jest to szybka pamięć UFS, a tylko eMMC. I tu zwrócę Waszą uwagę na jeszcze jeden szczegół. Mamy potrójne gniazdko na karty. Możemy zatem nie tylko powiększyć sobie pamięć wewnętrzną kartą microSD, ale jednocześnie korzystać z dwóch kart nano SIM. No niestety ze SIM-a tutaj nie skorzystamy, no ale nie wymagamy tego od smartfonu w tym segmencie rynkowym, prawda? Wspomniany procesor nie zapewnia temu smartfonowi zbyt wyśrubowanych osiągów, natomiast takim podstawowym zestawem aplikacji ten telefonik sobie doskonale radzi, z prostszymi gierkami również nie ma problemów, a najważniejsze jest to, że choć może nie osiąga on jakiejś imponującej wydajności, to wydajność ta nie spada wraz z nagrzewaniem się smartfonu. On generalnie prawie się nie nagrzewa i przez cały czas osiąga tą samą wydajność. Ona jest w zasadzie stała, nie ma tutaj throttlingu. Benchmarki niczego kompletnie nie wykazały w tym zakresie. Linia wydajności w zasadzie jest cały czas prosta. Zatem może nie jest to demon do grania, ale na pewno jest to telefon, który po jakimś czasie nie zacznie nas irytować drobnymi przycinkami. On raczej będzie pracował może nie najszybciej, ale zawsze w podobny sposób. Jeżeli chodzi o zaplecze komunikacyjne, to tak jak wspomniałem, nie ma 5G, nie ma eSIM-a, ale cała reszta jest, jest LTE, wszystko chodzi tak, jak powinno chodzić, jest NFC, no, zabrakło mini jacka, no i zabrakło głośników stereo. Jeżeli chodzi o głośniki, to jakość dźwięku w słuchawce jest jak najbardziej poprawna, natomiast głośnik multimedialny, no cóż, jest pojedynczy, trochę skrzeczy, Nie brzmi najprzyjemniej, ale powiedzmy, że do gier czy do posłuchania podcastu czy ścieżki dźwiękowej z filmu jako tako się nada. W stosunku do tanich telefonów przykładam nieco inne wymagania, zatem tutaj szczególnie nad tym głośnikiem pastwić się nie będę. Natomiast jeżeli lubicie muzykę, to nie róbcie jej tego i nie słuchajcie jej przez ten głośnik. Ale za to na słuchawkach Bluetooth możecie słuchać całkiem długo, bowiem ten telefon ma całkiem pokaźny akumulator o pojemności 5828 mAh. I tutaj mała wskazówka, w niektórych regionach ta bateria w tym modelu jest jeszcze większa, no ale u nas jest akurat taka i w zupełności wystarcza na 2 dni pracy tego smartfoniku, czasem nawet na 3, jak jesteśmy powiedzmy takim oszczędniejszym użytkownikiem. Ładowanie odbywa się z mocą 45 W i trwa nieco ponad godzinę, ale już po jakichś 40 paru minutach macie dobrze ponad połowę naładowania. Jest nie najgorzej, ale oczywiście znowu mogłoby być trochę lepiej, tylko że no cena, tak, cena. I tak samo w przypadku niedrogich telefonów nie wymagamy nie wiadomo jakich możliwości fotograficznych. Ale tu już na dzień dobry czeka nas mała, zabawna niespodzianka, bowiem jeden z obiektywów widocznych na tyle obudowy okazuje się raczej atrapką, jak widzicie. Drugi w zasadzie też, bo producent nawet nie wspomina o nim w specyfikacji, więc w najlepszym razie jest to rozmywacz tła, względnie po prostu światłomierz. Główny aparat ma typowe 50 megapikseli i typową przysłonę 1.8, natomiast z przodu mamy prosty 8-megowy aparacik do selfie. No i znowu, nie spodziewałem się żadnych cudów, a w sumie jest nie najgorzej. Generalnie zdjęcia dzienne są jak najbardziej akceptowalnej jakości, poprawne, zarówno przednim, jak i tylnym aparatem. Do zbyt wielu rzeczy nie można się przyczepiać, oczywiście cały czas patrząc na to, że nie jest to telefon z wysokiej półki cenowej. Zdjęcia dzienne są w porządku, jest nawet proponowany dwukrotny zoom cyfrowy i to też nawet wychodzi całkiem przyzwoicie. A i słuchajcie, zdjęcia nocne, jak na klasę tego telefonu, okazują się być całkiem strawnymi. Naturalnie proponuję od razu przełączyć się na tryb ultranocny z dłuższym czasem naświetlania. Wtedy te zdjęcia zachowają jednak nieco więcej szczegółów i lepsze odwzorowanie koloru. Jest też mniejsze ryzyko tego, że wyjdą nieostre, bo niestety te wykonywane w trybie automatycznym w nocy czasem wychodzą nieostre. W trybie nocnym tego problemu raczej nie zauważyłem, a zdjęcia na wyświetlaczu telefonu wyglądają wręcz świetnie. Oczywiście po wrzuceniu na większy ekran zauważymy już pewne niedociągnięcia, ale znowu, jak na klasę tego telefonu, muszę przyznać, że zdjęcia nocne również są całkiem przyzwoite, niewybitne, ale zupełnie dobre, takie, które myślę, że sporą część użytkowników powinny zadowolić i w zupełności nadadzą się do publikacji w social mediach. Jeżeli chodzi o filmowanie, no to cóż, jest tu bardzo skromnie, bo możemy nagrywać maksymalnie tylko Full HD i niestety dokuczy nam brak stabilizacji.
Niemniej filmy również można powiedzieć, że są nie najgorsze, pod warunkiem, że nie wymagamy od tego telefonu nie wiadomo czego. Jeżeli coś mogłoby być w tych filmach zdecydowanie lepsze, to mogliby popracować trochę nad dźwiękiem. Ten tutaj jest dziwnie przytłumiony, ale może wynika to z położenia mikrofonów i z ryzyka tego, że czasem zdarza się nam nieświadomie zasłonić je dłonią. Mimo to w ogólnym zarysie fotograficzne możliwości tego smartfona, choć skromne, są niezłe. Czy niezła jest również cena? Wynosi ona niecałe 1000 zł, czyli no chyba jest jednak niezła w odniesieniu do tego, co ten telefon potrafi. Jak na tanioszkę, to ten telefon jest całkiem niezły. Ma wytrzymałą obudowę, ma wysoką klasę szczelności, potrójne gniazdko na karty, czyli nie trzeba rezygnować z dwóch kart SIM, żeby sobie powiększyć pamięć, bardzo fajnie. Robi nie najgorsze zdjęcia, ma nie najgorszy, chociaż niewybitny wyświetlacz, ma dosyć dużą baterię i w miarę szybkie ładowanie. Jego wydajność nie jest może najwyższa, ale przynajmniej nie spada wraz z długotrwałym użytkowaniem telefonu na pełnych obrotach i smartfon się nie nagrzewa zanadto. Zabrakło w nim niestety głośników stereo, a brzmienie tego pojedynczego jest takie sobie. Zabrakło w nim mini jacka, no i zabrakło niestety 5G. Ale umówmy się, że kupując niedrogi telefon, raczej przykładamy do niego nieco mniejsze wymagania i wydaje mi się, że przy swej cenie to nie jest złe urządzenie, aczkolwiek ma całkiem sporą konkurencję na naszym rynku. Niemniej myślę, że można ten telefon brać pod uwagę, jeżeli szukacie czegoś niedrogiego, dobrze wyglądającego i nieźle rokującego, jeżeli chodzi o odporność na trudy codziennego użytkowania. A ja już dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście proszę łapki w górę, suby, wszelkie inne wyrazy wsparcia i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!